W sobotę po godzinie dwudziestej trzydzieści został zatrzymany sprawca fałszywych alarmów bombowych, które miały miejsce w piątek i w sobotę, które były zgłoszone w Urzędzie Miasta i Gminy w Wrześni, w Biedronce na Opieszynie, a także w Galerii Handlowej Karuzela. Został on zatrzymany i decyzją prokuratora został zatrzymany do aresztu tymczasowego na okres trzech miesięcy. Oczywiście, że ostrzeżenie musi iść do obywateli z uwagi na to, że kara, która przewiduje za popełnienie takiego przestępstwa, to jest osiem lat pozbawienia wolności. W tym roku mieliśmy dwa zgłoszenia. Mieliśmy zgłoszenie w marcu, dotyczyło to starostwa powiatowego oraz Urzędu Miasta i Gminy. No i teraz w listopadzie mieliśmy, można powiedzieć, cztery zgłoszenia, bo chodziło o cztery instytucje, ale w sumie wychodzi to jako jedna, bo sprawcą tego zdarzenia była jedna osoba, trzydziestoczteroletni mieszkaniec Wrześni. Został on namierzony w wyniku pracy operacyjnej przy współpracy z Komendą Wojewódzką, z Wydziałem do Spraw Walki z Cyberprzestępczością.